Ale to jest szalone. Mam ochotę na kurczaka z ryżem po tajsku. I co zrobię? Nic do zrobienia. Taką ochotę mam. Może krewetki królewskie jakoś zrobić, sajgonki, sushi, nori, to każdy zna. Hmm. Tak się zastanawiam, co można by było iść. Wiem, że bardzo bym chciał coś pikantnego, ale zarazem pysznego. Słodkiego, takiego mniam, mniam, mniam. Takie amo, amo, amo. Że ma się ochotę na jeszcze więcej, więcej i więcej i jeszcze więcej. Sajgonki robiłem już, coś świeżego, nowego bym machnął sobie. Piec to deser, deser to inne, co innego. Można zrobić karaibski deser bananowy a la Pascal Brodnicki, ale bez przesady. Spaghetti Napoli, carbonara, bolognese, cztery sery, lasagne może? Nie wiem. Kurczę. Najgorsze jest to, że ja nie wiem. Na co mam ochotę. Ugotować żaden problem, ale... Ale co? Hmm. I macie babu placek. Macie babu placek. Tak sobie myślę, co? I nic mi nie przychodzi.
Tak, bo to jest już
Nic po prostu nie przychodzi. No to może, nie wiem. Frutti di mare nie bardzo, nie przepadam. Specjalnie, chociaż krewetki królewskie, no to już jest frutti di mare, prawda?
Bo ja tutaj smażę jednocześnie, wiesz? Przychodzę tylko przed...
Ale co by można było zamiast krewetek? Tuńczyk?
Ta szafka na co była?
Tuńczyk? Spoko. Łososia norweskiego nie. Dlatego, że jest fe. O.
Właśnie, dlaczego tu się...
Nie no, bo to wiesz, to nie, to
No trzeba by wybrać sobie coś innego.
nie strony.
Zapraszam. Polecam, Jacek Zagórski. Trzymajcie się ciepło i bye. Pa, pa.